Anyone friendly to the U.S. military, please respond.
Witam serdecznie na moim kolejnym filmie. Żeby nie było nudno i nie było samego Battlefielda 3, pogramy sobie seryjkę Feara.
Underground tunnels. I can't make it out of here on my own.
I agree we must escape, but for her?
Także, słuchajcie, zaczynamy. Pierwsza mapa. Mam nadzieję, że ta gra będzie chociaż w połowie tak straszna jak Fear 1.
Subject still being escorted under assault. Copy that.
Powiem tak, że grałem wszystkie serie i tak naprawdę tylko, znaczy była jedynka i dwójka oczywiście, także wszystkie serie może dużo powiedziane, ale była jedynka i dwójka i powiem szczerze, że
Christ, you didn't hurt yourself, did you? Shit, it's him! Did you hear me? Get down here! He's loose! Forget it! You're not getting out of here!
fuck off, że jedynka była najlepsza, dwójka była strasznie, strasznie kiepska. Strasznie kiepska, także taka gra na raz, można powiedzieć. A tutaj mam nadzieję, że będzie coś się działo. Come on. To wszystko, na co was stać, panowie. Z czym do ludu?
Who cares?
Pam.
We got a man down!
Pam. O, to lubię. O kurwa.
Can you see him?
That hurts. No wychyl łepek. O to mi chodziło.
How quickly it all returns to you.
Dobra. Mamy już lepszą giwerkę. Lecimy. I co tu mamy? Tu mamy reklamy. Dobra. Z tego co wiem, to w Fearze <clears throat> pewnie to będzie tak samo. W Fearze jedynce tak było, że idzie się cały czas do przodu po prostu.
I know that. Who the fuck says I can't?
I nic więcej.
Don't change the subject.
Nie ma żadnej mapy, czyli powtórka z rozrywki.
No, hey, really.
No i co?
They're damn cops.
Pierwsza ten mapka, gdzie nie wiem gdzie pójść, tak? Gdzieś tam słyszę dwóch, jak gada.
Full house, queens over, deuces.
O.
Ah, shit, he's loose!
Uuu, gdzie? A, tu, kurwa. Dobra. Poszło ładnie, tylko musimy troszkę naboi sobie pozbierać. O kurde. Co to było? Przepraszam bardzo.
We're running out of shoot!
Jakieś pytania? Dawaj. Noż ty, kurde.
It's him! Are you kidding me?
No, I'm not kidding you.
Need suppressing fire!
Wiecie co?
He's got me pinned!
Oczywiście, że tak.
Keep him suppressed!
No wychyl się jeszcze raz. Come on, come on, come on.
We're getting torn up!
Też chcesz? Dobra. To jest chyba giwerka G16, tak? Tak to się nazywa? Co to? No nie mów, że nie mam już naboi. No to wygląda. Dobra, pozbieraliśmy trochę. Pamiętam, że w jedynce też było tak, że... Fucking hell. Że było ciężko z nabojami. Także często gęsto brakowało w magazynku. Tu coś trzeba włączyć? Nie trzeba. No to idziemy. Dobra. I? O, takie widać, że... Co to, krew do góry kapie, że tak powiem? Fajnie, fajnie, tak. Nie wiem, czy to bug, czy tak ma być. O! Psychic Challenge. Jestem psychiczny. No to nie ulega wątpliwości. No jest już klimacik, się jakiś tam robi. Także coś się dzieje. I o to chodzi.
Take care with your flashlight. It will give you away.
God damn it! Someone put him down!
Aha.
Squad, let's move!
Wow, fucking hell. Gdzie oni są? Wow, ten co ma, kurde. Oh, fuck. Yeah, I got you. Ja pierdzielę. Ja pierdolę, ale sieczka. Gdzie te kurwy są, że tak powiem? Tam jakaś jest. No tak, fajnie. Tu go nie można. Wychyl się. No. Tak, właśnie o to mi chodziło. Niestety przeciwnicy są łatwi do przewidzenia. Wiadomo, co zrobią. Także fizyka tutaj w tej grze to taka... Znaczy AI w tej grze. Nie fizyka, co ja pieprzę. To powiem sobie, że nie są zbyt inteligentni. Biegnij, kuźwa, bo mnie zaraz tutaj zapierdzielą goście. No. Dobra, idziecie do mnie? No to chodźcie.
Get to cover! Target moving on the stairs!
We've got another one down!
Na szczęście przez te siatki nie mogą mnie... O, ale zezowałem.
Copy that!
Oh fucking hell. Gdzie mi tutaj, kurwa? No mam zeza, dosłownie. Ty, no słuchajcie. Czym to się zabiera? Dobra. Ładnie. Ładnie, ładnie. Dobra. A ma niezły wygar ta giwerka, tylko naboi mało. Także tutaj zamienimy sobie znowu na to. Co byśmy nie byli out of ammo. No tu mamy chyba amunicję, tak? Nie. Myślałem, że to jest skrzynka z amunicją. A tu dupa. Dobra. Tędy nie przejdziemy. Musimy iść górą. To idziemy górą. A tu? Nie? Fuck you. O, tu mamy ammo. Pięknie, pięknie. No dobra. Napieramy dalej. Ta blokada to nie była zbyt silna, powiem szczerze. No to mieliśmy też. Tego możemy wciągnąć. Psychiczne coś tam. Psychiczne. No i co dalej? Bo nie bardzo czaję. Tu raczej chyba byłem. O, nie byłem? To muszę iść. No widzisz, dzięki za wskazanie drogi. Trzeba było się nie wychylać. <clears throat> Dobra. No tutaj musimy coś otworzyć. Pewnie wyjdzie tu ich w pipi trochę, nie? Tak myślałem. Co to kurwa było?
Assuming position! Keep him suppressed! Roger that! Get fucked! Check it!
O, idzie ten. Z pukawką. Tak.
Get eyes on the target!
Dobra, no tak się bawić nie lubię. No, kupy niezły. I co? Cieszysz się?
Suppressing fire!
Ja pierdzielę. Są jakieś apteczki, że tak powiem? Czy to samemu się człowiek leczy?
We got another one down!
Chyba samemu. W jedynce, <clears throat> z tego co pamiętam, to były apteczki. <clears throat> Trzeba było ich używać. Ciężko się, powiem wam, celuje strasznie. Nie wiem dlaczego. Jakoś tak nie za bardzo, no ale... Dobra, to tego się strzela, z tego co pamiętam. No i co, jestem w tym samym miejscu, przepraszam? Nie no, jaja se kurwa robicie. Najwyraźniej. Tak to ja się bawił nie będę. Dobra, muszę iść tutaj. Chyba. Aleś mnie zaskoczył, gościu. Tego się nie spodziewałem.
Attention all stations. High value experiment is escaping.
<laughs> Jestem, kurwa, bardzo cennym eksperymentem, który mi uciekł.
Subject tracking toward mess hall. Move to intercept.
Trzeba było mnie, kurwa, nie zostawiać z debilami, to bym nie uciekał.
By the door!
O, fuck.
Enemy sighted!
Kurde, no. Ja pierdzielę.
Need
O, a ty się skąd tu wziąłeś? Wychyl łepek, wychyl łepek, no. Dawaj, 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 dawaj. Tak właśnie. Tak dla pewności. Dobra.
I got you now!
Dobra, czyli musimy iść tutaj, tak?
Command, this is Yankee 4-1, holding position in mess hall. If he comes through here, we'll tag him.
Ciekawe, czy szczura można zabić. Spierdolił w ścianę, widzieliście? A. Jaki sprytny.
Quiet down! Go!
O, to lubię.
Position! Drop!
No.
Squad, move in on him!
No to dawaj.
Moving up!
Ruszaj, ruszaj.
You see that shit?
Ja ci dam, kurwa, siet.
Bitch! Back! Back! I'm hit! I've been hit! Flush him out!
O, wow.
Fire! Get your fucking heads down!
Dobra, nie będziemy się bawić kotka i myszkę, kurwa, trzeba iść tutaj, bo... Gdzie ta szmata była? Fuck you.
Cover me! Covering fire! Shit, shit, shit! Check it! Are you shitting me?
Ale zes. Aż żal.
Behind the table!
Trzeba tu się bardziej ukrywać, kurde, bo na szczęście obrażenia nie są duże, ale... O, fucking hell. Ta kurwa. No i? Co wy na to? Wszyscy? Chyba. Dobra, pozbieramy sobie amunicję. Tego nigdy nie za wiele. Góra czy dół?
Target moving on the stairs!
Jasne, a ten czekał na co? Przepraszam bardzo. No mówię, AI nie zaskakuje w tej grze. Które się otworzyły? Flashlight oczywiście... O, tego możemy wciągnąć. Flashlight się pali, kurna, cały czas, nie? Baterie się nie rozładowują. To jest, kurna, gra. See what? Of course you are. Taka muzyczka trochę dynamiczna, ale jakoś tak klimatu nie czuję w tej grze, wam powiem. Nie czuję klimatu. To nie jest Fear 1. To nie jest Fear 1. Kurwa, jeszcze to strasznie ciężko się celuje. O! Zostałem promoted, kurna. Zostałem... Uuu, wiem. Tam też jakiegoś widziałem chujka. Tego zrobimy w ten sposób. Don't fuck with me.
Delta 3-2, we lost sight of target. Tracking towards cell block Charlie.
Dobra.
All squads, small arms fire instructions from Canada.
O, teraz się latarka przydaje. Co to kurwa było?
And it is affecting nearby power lines. Check your fire.
Duchy. O, była moja.
Dobra. Robi się ciemno, jakiś klimacik. No w końcu coś się dzieje, bo... O. Bo do tej pory to była lipa. Tu coś widziałem. O. Tego możemy wciągnąć. Nie wiem, co mi to daje, ale co tam. Jak można, nie?
Hold on, we've got a problem here.
Pewnie, że macie problem, kurwa. Macie mnie.
2 through 4 are all reading red.
O fuck. Ja pierdzielę. No i co to było? Czemu tak? U, spaliło gościa. Prąd go kopnął, kurna, spaliło go, ale miał pecha. No, widzisz, po co ci to było? Dobra.
Hear that? Stay sharp.
Trochę ammo.
Everyone, eyes. 9 o'clock. You got me. Got a man down there by the door. Check it.
No tak. Tutaj nic mi to nie da. Może wyjdzie. Nie no. Nie będę czekał tak długo.
Get down. Over there by the door.
Idzie ten z tą pukawką. Nie lubię tych pukawek, bo są dość mocne, bym powiedział. O, halo!
We've got a man down.
Nie, pewnie. Nie tylko jednego macie down.
Lay down covering fire.
Tu się ukryjemy.
I'm out. Need support in here now.
Dobra, no. O kurde, ale dałem dupy. Nie można tutaj z wychylenia widzę tego brać, bo to się źle dla mnie może skończyć. Następnym razem. O. O, gdzie? Wow, fuck! Ja pierdzielę.
Can you see it?
Ale mu w czubek głowy zarąbałem. Come on.
Take cover. Help here. Cover me.
Coś tak kiepsko mogę go tam trafić. Dobra.
Did you see that?
O! Ale wybuchy nie pomagają. O, proszę.
Command, Delta 3-2.
Ha, mogę tutaj sobie przejść.
We got a major gas leak in cell block C. High risk of explosion.
Please advise.
Covering rear.
Ale czekał na mnie.
Orders to hold your positions until the subject is secure or pacified.
Paniaczek. Dwóch?
Delta 3-2 copies.
Dwóch na jednego? To banda łysego, nie?
Got a hostile target. Up high.
Chyba, kurna, już kiepsko ze mną. Huch, dobra. Możemy iść dalej. O, o, coś się dzieje. Dobre, dobre. Czemu jedę na górę? Nie no, muszę iść na dół. Tak, kurwa, z tym shotgunem, czy jak to tam się nazywa. Jeszcze raz, no. Tak, właśnie tak. Co to jeszcze jakiś mnie tutaj ten? To mój czy nie mój tak ryczy? Byś pomógł, kurna, a nie straszysz. What the fuck? A to ciekawe. Coś mnie zeżarło, czy co? Jasność widzę. Coś a la metro. I wpadł w dziurę. Kanałem w dół. I wodospadzik. Wodospad w kanale. No to ciekawa rzecz. O proszę, mój brat zawsze jest tam, gdzie trzeba. Temu się nie udało. To chyba z drugiej wojny światowej jeszcze, co goście? No widzisz, przez ciebie teraz muszę cierpieć. No i fajnie. To dobra, to na dzisiaj to tyle. Jedna partyjka jest, później będziemy kontynuować. Parę gameplay wrzucę. Jak będzie wam się podobało, to będę kręcił i więcej. Także ja dziękuję serdecznie za uwagę i do następnego razu.